Coś, żebyśmy sprawdzili.
Pierdolę to kurwa, same problemy muszą być. Ciekawe, gdzie to jest.
No, serwer, y, spra- sprawniejsze, e, sprawniejsze działanie serwerów i potem feedback.
A gdzie tutaj jest w ogóle taki jak serwer? Ja tego nie widzę.
DayZ Info chodzisz i potem będziesz miał serwery bodajże, taką zakładkę i tam będziesz miał feedback dopiero.
Kurwa, się muszę zalogować, żeby to widzieć pewnie, nie?
No nie, wszędzie jest papier. O nie, ja krwawię.
O, jak się zmieniło menu jakoś tak z boku.
No, w lewym górnym, nie? Też to zauważyłem.
Mhm.
Na balocie jestem. Coś w tym samolocie jest?
Nie widzę czegoś takiego jak serwer.
Do ogarnięcia.
To jest jedynka czy dwójka? Jedynka.
Jedynka, no.
Na balocie coś znajdę? Ktoś coś...
Registration file. S S R Connection error.
O!
Co tam?
O, Chucker został zabity.
Kto cię zabił, Chucker?
A, ja chciałem grę, żeby... A, arma a, przestała działać.
O, Battle I D.
Um,
Registration.
Będzie. O, jaka fajna ta DayZ Info.
Registration, Chucker.
Cheaty, exploity, ucieczka w trakcie walki, L F cztery, kopiowanie przedmiotów,
Oh, fuck.
rozstawianie namiot w obiektach.
może usunęli tą funkcję, no. No nie, znowu mi się wysypał flash w tym.
Moskwa?
Moskał.
Ale... A to jest ten prawdziwe zdjęcie, nie?
No jakiś, wiesz... Nie trudno o miejscowość taką, nie?
Lopatino to jest prawdziwa miejscowość?
No jest, Sewastopol jest na pewno prawdziwy, bo ostatnio patrzyłem na mapę na historii, patrzę Sewastopol.
Pewnie tak.
A Sewastopol to stawiane.
No.
A tu jest wybór Moskwa, Lopatino i wybór.
Ta, są prawdziwe. Nie trudno.
Ale gdzie to masz?
O nie.
No jak się ładuje?
Ty.
Mock... Aha, moc chyba. Tak. Czy potrafisz przeczytać cyrylicę?
No jak nie? Ty nie umiesz? Grasz w DayZ nie umiesz?
No. No nie, ja wiem, że Nynkobo to jest Pawłowo.
Chyba nie Nymko.
To? Tak, Nynkobo.
Nie Nymko. B to
Nynkobo.
Nie.
jest W. Więc musi być N A B. Coś tak. N takie kwadratowe.
No jest takie Nynkobo pisze.
No to B musi być.
N.
B to jest W.
No, N. Takie dziwne kwadratowe N.
A Ł to jest...
N, Y, N, K, O, B, O.
Nie Y.
Panie, zaraz wbiję na DayZDB.
Musi być A. Normalnie. A, kurwa. A to jest A.
Kurwa, ja nic sama nie mówiłem.
Co mi będziesz mówił? Przecież uczyłem się ruskiego.
Tu jakieś baraki są, ty. Na balocie dodane.
Nynkobo. Nie, to jest Pulkowo. Dobra, nieważne.
No, kurkowo, to tak.
Czeker, daj spokój. Najpierw litery trzeba cyrylicy znać, żeby ją czytać.
Czek, czekier to wiesz, inne roczniki. Nie miał ruskiego w szkole.
No nie.
Wiesz, czego ja się uczyłem w szkole?
Jeszcze się załapałem na ruski.
Ja też. Ja to w ogóle miałem.
Nie, nie.
Tylko ruski.
Ej.
Także
Ja miałem wszystkie języki.
What?
wszystkie języki świata.
Miałem ruski, niemiecki, angielski.
Ej, tat, jestem w locie.
No to dawaj, ja jestem przy barakach, bo tu baraki są w ogóle dodane. Jestem w gęstym...
A ja jestem tam przy tym szpitalu, ale on jakoś dziwnie inaczej wygląda. Przy tych namiotach militarnych.
Podmieniane.
A to nawet fajnie wygląda.
A to dawaj na balotę, tu są takie duże baraki.
Czekaj, czekaj, bo ja sprawdzę sobie tutaj te namioty. Na, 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 properties.
Dawaj, bo, bo ja tu jestem i, i zombiaki mam na karku. I się w ogóle bandażuję moim ostatnim bandażem.
Nie miałeś tylko jeden bandaż.
No i właśnie nim się teraz bandażuję. I idzie do mnie zombiak. I nie ma zamiaru zawrócić.
Na czym wam stanęło? Ja miałem something went wrong, a teraz pobieranie danych.
Cicho, cicho.
Lob, lobby.
No mi na początku też nie pamiętam.
Słyszę coś. Słyszę pojazd, ty. Czaker, tu jest jakiś pojazd.
Słyszę, no.
A jaka pora dnia jest?
Dzień.
Znaczy pora... Pora...
Dzień, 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 dzień. Ja nie...
Spoko, stary, wiem o co chodzi.
Ja nic nie mam, ty.
Nie, no tak się mówi. Pora dnia.
Czeker, ja nie... Ja, ja, ja nic nie mam.
Ja nawet nie widzę, skąd on wiedzie.
Biegnę na tą. Tu nic nie ma, ty. Pełno zombiaków. A nic nie ma.
On gdzieś w lesie jest.
Ta.
No kurwa, w leśniczego się bawi.
Siekiera. Siekiera. No.
Czemu koleś Crunch jest dwa razy na serwerze?
Ty, nie!
Kra...
Kurwa, jeszcze ten
Tam
Crunch?
jebany internet.
samolot. Tam samolot leci, tat. To znaczy on jest w miejscu i leci. Tato, od kiedy jesteś biały?
Ja nie jestem biały, to nie ja.
To nie ty, on ma pistolet. Biega tutaj na baraki, właśnie wbiegał w kierunku baraku.
Nie wiem, ja mam siekierę.
Wbiegł, biega tutaj ze mną, on ma pistolet jakby co.
To chodź tutaj, na końcu baraków jest taki industrial mały. Tu jest...
No, on właśnie biegnie, jest obok, po lewej, jakby biegnie jeszcze po lewej, o właśnie tu. Tu, to jest ten z pistoletem. Będzie strzelał, będzie strzelał.
To lepiej nie...
Dawaj go z siekiery.
To lepiej niech nie strzela.
Dawaj go z siekiery.
Lepiej niech nie strzela.
Dawaj go z siekiery.
Patrz, strzela mnie.
O kurwa. Posypały się strzałki.
Biegnij, Czaker, do, do industriala.
Słyszałeś?
Biegnij, biegnij do industriala.
Słyszałem, że przebija.
Do którego?
Tutaj za mną. Tu jest siekiera.
Kurwa, co jest? Kurwa, mnie pierdolę tą.
Gdzie on jest?
A teraz mam... Jak w bloku jestem, to jest kłódka na serwerze.
Chciałbyś, co? Cwaniaczku.
Nie biegniemy z takim Dwóch z siekierami.
Dobra, uciekł, bo skończyły mu się amunicja. Cwaniakowi.
Ja go biegnę, ja biegnę, nie, on zakręcił w naszą stronę.
Spoko, spoko, nie, nie będzie do mnie strzelał.
No nareszcie.
Dawaj go, dawaj go. Redaj go.
Jebał go.
Ej, komu tak strasznie przybija?
To jak zawsze.
Mi. Zaraz, zaraz.
Powinieneś się już przyzwyczaić, nie mieć pretensji.
Zaraz to ściszę, zaraz to ściszę.
O, dobra, mam dalej furę. Gdzie wy jesteście?
Na balocie.
Jesteśmy na balocie, biegniemy z siekierami
Na balocie.
Gdzie, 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 gdzie?
z jakimś. Na balocie!
Na, na balocie gonimy z siekierami kolesia. Zmienił magazyny.
Nie, bo Tedo, Tedowi strasznie przybija i chyba słychać.
Zmienił magazynek.
Nie zmienia to tego, że jesteśmy na balocie.
Pobiegł na górę chyba, co?
I dawaj, ty idź tędy, ja pójdę po schodkach. Po tym, po drabince znaczy się.
No nie wiem, czy po drabince to dobry pomysł. No widzisz, ty poszedłeś po drabince, a ja, a ja też.
Ja powiedziałem, ty idź tędy, ja pójdę po drabince.
No właśnie. Powiedziałeś po schodkach i dupa.
On mi się ładuje w miarę.
Blada. Jest tu, jest tu, jest tu na dole. Pobiegł na górę, pobiegł na górę, uważaj.
Nie trafił, nie trafił, nie trafił. <laughs>
Wasz, Waszka został zabity.
Dobra, ja muszę dodać pięć, a...
Nie trafił, młody.
Już to, już to Aganest zmieniam. Już, już. Poczekaj, bo goniliśmy kolesia. Uwaga, zombie. O fuck, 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 fuck.
Nie daj. Nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, zresztą.
O fuck, spadłem i się zabiłem. Aj, za gówno.
Nie zabiłeś się jeszcze, gdzie jesteś?
Na dole leżę, krwawię i połamany jestem. To nie, nie zabiłem się.
Gościu nie ma morfiny, ja pierdolę.
No.
Dobra, jest sobie.
Halo, Czaker, czołgam się do ciebie.
To ty byłeś u góry.
I nie żyję. Nawet mnie nie łataj, bo szkoda bandaża. Weź mnie dobij. Zombie mnie jedzą. <laughs>
Kurwa, jeszcze nie trafiam w zębiaki.
Weź mnie zabij, zabij mnie, Czaker. Przecież ja kaleka jestem.
Ile ty, tych zębiaków trzeba bić, kurwa, tą siekierą?
Nie wiem, chuj. Ja też zaraz umrę, tak, więc...
Zabij mnie, Czaker, żebym nie musiał czekać jeszcze pięciu minut, aż mi klepsydra z... z zejdzie.
Co jest?
Dzięki.
Czerwony łańcuch mam, zajebiście.
Też mam.